Dzisiaj karta do wyboru. Każda z kart niesie subtelne wsparcie na ten moment Twojej drogi. Wybierz tę, która wydaje się być Twoją. Oto wiadomość z karty numer 1. Mądrość przodków. Jesteśmy Twoimi przodkami i kochamy Cię. Chodziliśmy po ziemi wiele lat przed Tobą. Wzywamy Cię teraz, w tym ważnym momencie, abyś uczyła się i wzrastała dzięki naszym dawnym doświadczeniom. Jesteś naszym dziedzictwem i wciąż będziemy Ci pomagać, ponieważ nadal rozwijamy się tutaj w świecie duchowym. Przynosimy Ci tę kartę, aby przypomnieć Ci, że nie jesteś sama. Kiedy kroczysz przez swoje życie, możesz czuć, że nie dostajesz wsparcia od ludzi wokół, ale możesz czerpać siłę z naszej pomocy pochodzącej ze świata duchowego. Nieustannie się rozwijamy i także Ciebie zachęcamy, abyś uczyła się na naszych błędach, tak abyś nie musiała powtarzać tych samych lekcji w swoim życiu. Odziedziczyłaś po nas wiele talentów, darów i umiejętności, ale też część naszych słabości, nawyków i nawet uzależnień. Weź z tego tyle pozytywnych aspektów, ile możesz i idź naprzód, słuchając swojej duszy. Z czasem negatywne wzorce mogą zostać uwolnione, kiedy uznasz, że masz wolną wolę i możesz podejmować własne decyzje w tym życiu. Oddajemy Ci hołd, tak jak Ty oddajesz hołd nam. Idź naprzód z naszą miłością i błogosławieństwem. Oto wiadomość z karty numer 2. Umiar. Ta karta wskazuje na potrzebę większej powściągliwości i samokontroli w różnych obszarach Twojego życia. Możliwe, że jesz zbyt dużo, pijesz alkohol lub za dużo kawy, palisz albo sięgasz po zbyt wiele substancji, albo bierzesz za dużo leków, nadmiernie wydajesz pieniądze, czy nawet może za mocno trenujesz. Jeśli tak jest, ta karta przychodzi jako delikatne i życzliwe przypomnienie, że takie działania mogą opóźnić realizację Twoich marzeń. Ta karta mówi również o potrzebie znalezienia równowagi. Chodzi o to, by pogodzić swoje pragnienia wolności, spontaniczności i przygody z swoimi codziennymi obowiązkami i zobowiązaniami. Kiedy honorujesz swoje zadania i dotrzymujesz obietnic, unikasz kumulowania karmicznych obciążeń. Wybierając życie z poziomu wyższego ja, zamiast poddawania się niższym impulsom, dostrajasz się do źródła i do zamiarów swojej duszy. Każdy z nas ma cień, stronę, którą trzeba zauważyć, przyjąć i pokochać. Gdy nauczysz się unosić ponad swoje cieniowe tendencje, twoje marzenia mogą się spełnić znacznie szybciej.
W tym czasie jesteś proszona o harmonizowanie swojego życia. Dostosuj się do naturalnego rytmu i cyklu, w którym teraz jesteś. To cykl, który zachęca cię do umiaru, równowagi i delikatnej dyscypliny. Jeśli potrzeba, szukaj pomocy profesjonalnej lub duchowej. Nie musisz iść tą drogą sama. Możesz prosić o wsparcie swoich przewodników i energię wszechświata. Stąd na pewno przypłynie do ciebie pomoc, która doda ci siły i odwagi. Afirmacja. Dzięki umiarowi i równowadze tworzę harmonię w swoim życiu. A oto wiadomość z karty numer 3. Oczyszczenie. Uwalnianie starego, energetyczna odnowa, nowe początki. Woda od wieków była kojarzona z fizycznym i duchowym oczyszczeniem. Używamy jej, aby spłukać z siebie dzień podczas kąpieli, a liczne tradycje duchowe na całym świecie wykorzystują wodę jako środek oczyszczenia i odnowy. Od zanurzeń w świętych rzekach po rytualne kąpiele i obmycia. Prawdopodobnie już teraz używasz wody w taki sposób, choć może nieświadomie. Kiedy bierzesz prysznic, kąpiesz się, myjesz twarz lub dłonie, zatrzymaj się na chwilę. Pomyśl o wodzie i poproś ją, aby wspierała cię w zmywaniu tego, co dobiega końca, co już nie jest z tobą w zgodzie lub co chcesz uwolnić. Po to, aby zrobić miejsce na to, co ma się w twoim życiu narodzić na nowo. Pytanie do duszy. Co nie jest już w zgodzie z tobą albo dobiega końca i jesteś gotowa to uwolnić?